Witajcie po raz kolejny na Prawdzie Sportu. Dzisiaj wracamy do naszych początków. Spotykamy się z Kamilem Holką, który był naszym jednym z pierwszych gości w tym samym miejscu, ale już na nowym ring- ringu.
Dokładnie.
Cześć Kamil, witaj. Powiedz mi,
Witam.
jak się ten rok zmienił dla Ciebie?
E, bardzo pracowity, e, nie tyle co fizycznie na sali, ale tam e, bardziej psychicznie. Na sali byłem o wiele mniej, ale trenowałem na siłowni mocno, fizycznie się wzmacniałem, e, trenowałem nad motoryką, nad psychiką, e, więc skupiłem się bardziej przy tym, przy tych takich aspektach, a teraz od września jestem cały czas już na sali i trenuję stry-, stricte specjalistycznie.
Powiedz mi, ale cały czas w kadrze jesteś, cały czas zgrupowania, cały czas to trwa. Jak to się teraz będzie przy... na walki przekładało? Czy to jakoś...
No zobaczymy, wiesz, dwa tysiące dwudziesty jest, to jest rok olimpijski, będzie mnóstwo kwalifikacji olimpijskich. Ja od, od wakacji nie jeździłem na zgrupowania, nie, nie startowałem z orzełkiem na piersi. Było tam kilka turniejów ze względu na to, że musiałem troszeczkę nad życiem prywatnym się zastanowić i wiele rzeczy pozmieniać, więc miałem, tak jak mówię, mogłem skupić się całkowicie na innych rzeczach, z czego bardzo się cieszę. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Pierwsze starty są w, w lutym, tam w marcu już widziałem, na których, na których chcę się pojawić i, i zobaczymy.
A teraz powiedz, ty jako dostajesz kwalifikację, czy ktoś cię zaprasza na te turnieje, czy jak to jest? Czy ten ranking?
Nie, nie, nie. To wybiera trener kadry narodowej, kto jedzie na turniej.
Mhm.
Turnieje już są e, zaklepane, kiedy jest turniej w luty, w marcu, w kwietniu. E, kto pojedzie, tego nie wiadomo. To nie wiadomo, to trener kadry wybiera. Na jeden turniej jedzie jedna osoba, na drugi turniej może pojechać trzeci i tak, to trener.
Czyli nie ma stricte jakiegoś rankingu w Polsce, żeby tam się dostać na tej kadrę, czy bardziej...
Mm, Mistrzostwa Polski weryfikują zazwyczaj. Złoty medalista jest zawsze po-, powoływany na zgrupowanie, srebrny medalista, no ale również jeżeli trener kadry zobaczy sobie jakiś diament, pomimo tego, że zawodnik na przykład nie miał medalu, a, a widzi, że, że z tego zawodnika może być mocny, mocny, mocny przeciwnik, no to, to go biorą po prostu, no i tyle.
Mhm.
Także różnie bywa.
Czyli to wizja trenera, dokładnie.
Wizja trenera. Każdy trener ma swój cykl, każdy ma, ma, ma swoją wizję i wedle swojej wizji prowadzi całą kadrę.
No to miałeś teraz tą przerwę od tych walk, ale na, jesteś zapraszany cały czas na kadrę. Czy teraz w jakimś w najbliższym okresie startujesz znowu na kadrę, leci, jedziesz?
Nie, na razie nic mi nie wiadomo, bo będę chciał y, pojechać pierw na kilka takich turniejów, bo mówię, no walkę miałem ostatnią w, W czerwcu. Ostatnią walkę miałem w czerwcu, to jest duży okres jak dla nas pięściarzy, to jest pół roku ponad, więc na pewno będę chciał e, gdzieś tam pojeździć na jakieś mniejsze walki, na mniejsze turnieje, żeby wejść w ten rytm sezonu tak jakby, nie? Bo to nie jest tak, że e, zrobimy super formę na treningu, a potem od razu startujemy na największe turnieje. Największe, największe doświadczenie dodaje nam walka, e, nie walki największe, tylko właśnie dużo tych walk takich e, systematycznych, e, średnich, e, z przeciętnymi zawodnikami, którzy są... Każdy przeciwnik jest inny, prawda? E, Im więcej walk, im więcej sparingów, tym większe doświadczenie łapiemy, a żeby zdobyć złoty medal na Mistrzostwach Polski, czy patrząc wyżej, trzeba być bardzo mocno przygotowany.
Dobrze, i powiedz mi, ale ty, to jest boks olimpijski, to jest sport, nie, to nie jest sport zawodowy.
Nie.
Powiedz mi, ty, to turnieje są rozgrywane jakoś tak samo, jak są gale bokserskie organizowane, czy to jest po prostu taki...
To różnie, zależy od turnieju. Mistrzostwa Polskie trwają aż tydzień. E, Jeżeli jest system pucharowy, przegrany odpada.
Mhm.
Jeżeli chcesz zdobyć złoty medal, musisz wszystkie walki wygrać. Ja rok temu i dwa lata temu musiałem mieć sześć walk, żeby zdobyć złoty medal, czyli sześć dni boksu.
Mhm.
Um, także no to jest wyczerpujące. E, na galach jest jedna walka, tak? Przygotowujesz się przykładowo trzy miesiące do jednej walki, do jednego przeciwnika, a my musimy się przygotować do kilkunastu przeciwników, prawda?
Mhm.
Nie możemy być przygotowani tylko na jednego, tylko na kilku.
Mhm. Rozumiem, ale mówisz, że chciałbyś się wybrać, chcesz się wybrać na te turnieje, ale to są turnieje jako organizowane też poprzez typową galę, czy poprzez już takie turnieje typowo dla takiego, takiego boksu tego olimpijskiego?
Boks olimpijski, tak. Boks olimpijski, na który e, nie, niektórzy zawodowcy również przyjeżdżają. Także to nie jest tylko tak, że tam tylko... Boks olimpijski teraz się zmienił, zawodowcy mogą startować, tak samo jak na olimpiadzie.
Mm.
No to żeby łapać doświadczenie, to muszą też jeździć na różnego rodzaju turnieje, między innymi Mistrzostwa Polski, Puchar Polski, turnieje międzynarodowe, też na nich muszą łapać doświadczenie, prawda, bo boks zawodowy od olimpijskiego bardzo się różni. No i jest u nas większa częstotliwość ciosów, mniej rund, więc oni też przyjeżdżają do nas, żeby łapać to doświadczenie.
Dobrze, a powiedz mi, była kiedyś liga bokserska?
Było. Nadal jest.
Jest? I powiedz mi, jak to teraz jest rozgrywane?
Jest.
Dalej w takich samych mecze?
Teraz jest re- regionami, e, województwami.
Mhm.
Zachodniopomorskie, wielkopolskie, mazowieckie. Jest, o ile się nie mylę, chyba sześć czy siedem regionów, które bierze udział w lidze.
Czyli najpierw...
No bo nie każdy region jest na tyle mocny. Na przykład my lubuskie nie mamy tyle zawodników mocnych, żeby wystąpić w tej lidze, prawda?
Mhm.
A są takie regiony, gdzie mają takich zawodników, ale też jest rotacja transferów, prawda? Zawodnicy są wykupiani, wypożyczani.
No wiadomo, że no, no wypożyczani, ale teraz takie pytanie, no i jak oni rozgrywają, grają najpierw między sobą w, w regionie, czy region gra na region?
Nie, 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 region na region.
Region na region, czyli w...
O Mistrzostwa Polski.
Mhm. Czyli tak jak
Tak jak w zespołach drużynowych, i, i, tylko że jest liga, nie?
w zespół drużynowych.
Każdy z każdym i potem e, play-offy, nie?
Mhm.
Lepszy na gorszego trafia i, i tak lecimy.
No i aktu...
No w tamtym roku Mistrzostwa Polski miał Szczecin, zachodniopomorskie, w tym roku właśnie nie wiem.
Chyba jeszcze się nie skończyły.
Jeszcze się nie skończyły.
Jeszcze chyba się nie skończyły. No nie mam pojęcia.
Czyli w tym roku jakby w lidze nie, bo w zeszłym sezonie gdzieś tam grywałeś z chłopakami w, w, w Szczecinie, jak dobrze pamiętam, tak?
Yy, ale to nie we wszystkich tych, nie we wszystkich walkach.
Ale, ale bywałeś jako tam wytransferowany z tu gorzowskiego.
Tak, często, często boksułem dla Zachodniopomorskiego. Od małych lat już tam, od młodego z, byłem, wspierałem ten, ten region. Ale w sumie to z każdego regionu miałem propozycję.
No, dobra, i teraz y, chcesz się przygotować, Kamilu. Powiedz mi, oprócz tego, że spędzasz tutaj czas, jesteśmy też na nowym y, ringu bokserskim, typowo do boksu olimpijskiego w Gorzowie, który ostatnim razem go nie było.
Ring.
Więc powiedz mi, ty, ty stricte się tylko tu przygotowujesz teraz do tych walk, czy też gdzieś tam szukasz jakichś zewnętrznych pomocy?
Dokładnie. Nie. Um, tak jak mówię, na dzień dzisiejszy e, ja musiałem wiele rzeczy sobie pozałatwiać w życiu prywatnym.
Mhm.
E, na sali jestem tak, jak mi czas pozwala, e, ale również trenuję na Saturnie, tak jak mówiłem, e, siłę fizyczną. Także, e, no ale od szóstego stycznia, tak jak rozmawiałem z trenerem, jestem już na sali do jego dyspozycji e, i, no i będziemy się przygotowywać. Tam trener ma cały plan, mm, jakie turnieje są, kiedy. Już mi mówił, że w styczniu na początku tam jakiś turniej jest nawet, na który na pewno też pojadę.
Mhm.
E, więc no ja się oddaję w ręce trenera, trener tam rządzi, wszystko robi, ja mam być tylko i to ostro zasuwać, nie?
Yy, I powiedz mi, na taki turniej będziesz jechał jako zawodnik B K S-u Gorzów?
Tak, zawsze.
Już tutaj ten przygotowany, wszystko ten?
Zawsze. E, tylko i wyłącznie jak jestem gdzieś wypożyczany na, na mecze międzynarodowe, e, czy nawet tutaj międzyregionalne, międzyklubowe, no to wtedy. Ale to jest tam jednorazowo zazwyczaj.
Nie masz takiego stałego, żeby gdzieś tam
Nie, z- zawsze reprezentuję Gorzów.
jako Gorzów jedziesz. I powiedz mi, taki turniej, wiadomo, wiąże się to też z przygotowaniem, koszty finansowe, to wszystko. Powiedz mi, jak to wygląda w takim boksie? No, no nie, bo nie amatorskim, bo nie powiedzmy, że to jest zawodowy, no bo jednak człowiek musi też.
Mhm. Znaczy no, yy, nie ma co się oszukiwać, że w boksie nie ma pieniędzy. Ja mam e, firmy, które mnie wspierają, ludzi, którzy mnie wspierają i dzięki nim mogę e, na co dzień funkcjonować w ten sposób, że mogę dwa razy dziennie trenować i mocno przygotować się do tych największych turniejów, prawda?
Mhm.
Dlatego też musiałem sobie parę rzeczy ułożyć, żeby w przyszłym roku robić tak, że m- mogę iść na trening raz, mogę iść drugi raz na trening i nie martwić się o to, że czegoś się tam później będzie brakowało, prawda?
Czyli nie będziesz musiał się martwić, bo tak naprawdę o zwykłą pracę, żeby pójść i żeby nie zabrakło od, od pierwszego do pierwszego, żeby starczyło.
Dokładnie. Zgadza się. Dokładnie. Tak.
A takie wyjazdy to jako klub, wy jesteście, jedziecie jako klub?
Jako klub to wszystko y, organizuje klub.
Klub, czyli też jakby po prostu wy jesteście, macie się przygotować i klub was zabiera na walkę i...
Tak, zawsze. Dokładnie. Każdy ma swoje zadanie, prawda? Prezes jest od tego, żeby e, zająć się naszym wyjazdem, trener od tego, żeby nas przygotować, a my musimy ciężko pracować. Zawodnicy muszą ciężko zasuwać. Każdy ma swoje zadanie, prawda?
My nie, nie martwimy się o to, że czegoś tam nie ma, po prostu e, to zarząd robi klubu, o wszystko dba, e, trener układa plan, mm, trzyma nad nami rękę, a my jedyne co musimy zrobić, to przyjść i ciężko trenować.
Mhm. Dokładnie. Powiedz mi, a jak wygląda teraz współpraca z miastem waszego klubu?
Ciężko mi jest powiedzieć, wiesz, naprawdę, bo ja e, nigdy w to nie, nie jakby, nie, nie, nie wiem nawet jak to jest, wiesz, bo ja, e, tak jak mówię, są takie zasady, że każdy ma swoją działkę. Ja jestem od tego, żebym tu przyszedł i ostro zasuwał i mnie kompletnie nie interesuje um, organizacja tego wszystkiego, tak jakby może to jest trochę brutalne, ale ja jestem od tego, żeby tu przyjść i ciężko trenować. Trener jest od tego, żeby, e, żeby układać mi cały plan, no a zarząd klubu i, i nie są od tego, żeby to wszystko tam się dogadywać, prawda? Więc ja nie, nie mam, nie mam pojęcia kompletnie, jak to wygląda, nie wiem, jak wyglądają dofinansowania, ile wyglądają, kiedy są, na co są, ja kompletnie, ja też zaczynam mocno prowadzić treningi prywatne, e, tutaj się angażuję w różnego rodzaju kluby, e, siłownie i w ogóle powoli dopiero zauważam, jak to wszystko funkcjonuje, że, mm, że mm, jakby to powiedzieć, jeden drugiego człowiek chce zjeść, <laughs> nie?
No dokładnie. No.
Rywalizacja taka, facet ci może podać rękę, a za plecami może obgadywać cię i życzyć ci bardzo źle. E, Zdaję sobie pewnie sprawę, że w Gorzowie również tak jest. No co, no nie ma co ukrywać, no w Gorzowie, Gorzów to żużel, to, to i koszykówka. Tylko że na koszykówkę nie dają tyle pieniędzy pewnie. Ale no to jest żużel, tak? Każdy, gdzie, gdziekolwiek nie pojadę w Polskę, mówię Gorzów, to wszyscy Stal Gorzów, tak?
No wiadomo, wiadomo co, no bo jest jednak rozpoznawalny, tylko że też...
Dokładnie. Mocne pieniądze idą na to, a ja nie wiem jak na inne sporty, nie? Nie wiem, wiem, że Stilon kuleje trochę, widzę bynajmniej po, po meczach. Chłopaki, mam dużo znajomych tam super grają w piłkę, ale widzę, że tam się nie przelewa, nie?
No z tego co słyszałem, dokładnie tak jest.
Dokładnie. Koszykówka tak samo, ale słuchaj, sam wiesz, że koszykówka jest na, u nas na bardzo wysokim poziomie, prawda?
No, wczoraj wygrały w Krasnodarze, nie w Krasnodarsku, wygrały wczoraj w, w Ankarze, czyli nie, to już przedwczoraj w Ankarze i jadą na Sybir teraz, na kolejną rundę, bo awansowały z pierwszego miejsca.
No. No. Także mamy, mamy mocną koszykówkę na tle Polski, tak? Wicemistrzostwo Polski to nie bierze się znikąd, prawda?
Tak, no to dokładnie, to jest wiele lat ciężkiej pracy całego klubu, zarządu, czy nawet szkolenia w tym klubie.
No. I to nie pierwszy raz, prawda?
No to już był piąty medal Mistrzostw Polski.
Dokładnie. No właśnie.
No z mojej kadencji było pięć medali, pięć medali ten klub.
No. No w żużlu tyle nie mamy. Nie ma takiej częstotliwości.
Nie no, no częstotliwości nie ma, no ale jest jednak ta historia, legend, jest żywą legendą ten klub, jak chodzi o Mistrzostwo Polski w latach wcześniejszych.
Dokładnie.
Powiedz mi, jest, cały czas mnie takie, takie mam, męczy mnie to osobiście, jesteś, najba-, jesteś bardzo rozpoznawalną osobą w social mediach. Gorzów stworzył swoją Mm, promocję, rozpozna-, markę rozpoznawalności, jestem stąd.
Mhm.
Ale jakoś ciebie w tym nie widzę. Co jest przyczyną tego?
Yy...
Jest wielu ludzi, którzy są z Gorzowa, ale nie mieszkają w Gorzowie.
No nie wysłałeś mi maila. Nie zaprosiłeś, to mnie nie ma. Nie, śmieję się.
<laughs>
E, nie wiem, wiesz, e, brałem udział w, z Radiem Gorzów w tej jednej akcji. Brałem w drugiej akcji jakiejś tam świątecznej też, tam Telebim był jakiś. E, nikt mnie o to nie, nie zapytał nawet, także akurat nie było takiej, nie było takiej sytuacji. Wiem, kto to organizuje, wiem, kto tam działa, mniej więcej, bo tam mam dużo wspólnych znajomych. Ale ja też nie jestem taką osobą, że ja, że ja się pcham tam, gdzie mnie nie chcą, tak jakby, nie wiesz. Ja robię swoje. Moją pasją jest boks, moją pracą jest boks, w social mediach działam. To się stało tak nagle, te social media kilka lat temu, po prostu ludzie mnie zauważyli, kilka, e, kilka fajnych, pozytywnych opinii, zacząłem to robić. Firmy mnie doceniły, uważałem, że jestem fotogeniczny, no to działam w tym, prawda? Podoba mi się to i to jest moja druga pasja. E, nie jest, nie jestem tak bardzo może, e, nie weszło mi to aż tak w krew, nie? Że idę z zadartym nosem i wszystko to, co jest, muszę zagarnąć, prawda?
Mhm.
Ktoś inny jest, super, cieszę się. Mateusz Ciechowski, którego bardzo serdecznie pozdrawiam, e, bierze udział w tej, został ambasadorem Gorzowa. Bardzo się cieszę, bo to jest mój kolega i życzę mu, żeby co roku tak było. Ale nie jestem taki, żeby tam się pchać gdzieś. Jak jeżeli ktoś tam mnie zaprosi, no to, no to skorzystam, czemu nie? Ale fajna, fajna akcja była z tym Radio Gorzów, e, bo to wszystkich sportowców brali, znaczy nie wszystkich, część sportowców, których docenili, e, którzy tam zazwyczaj właśnie na wywiady przychodzili.
Mhm.
No i między innymi byłem ja i miałem największy, ten największy plakat w centrum Gorzowa, także bardzo się cieszyłem. Fajny, fajny gest, ale mówię, no, jest wiele ludzi w Gorzowie, którzy działają w różnym kierunku. No i wszystkich trzeba dostrzec, prawda? Wszędzie nie będę.
No ale, no, ale gdzie, gdzie, gdzie się człowiek nie spojrzy w-, na twoje social media, zawsze i tak to reklamujesz jako Gorzów Wielkopolski.
Ja zawsze mówię, że ja boksuję pod patronem Gorzowa. Jeżeli mam orzełek na piersi, to pod patronem Polski, prawda? Ja, jako Polak. Ale zawsze reprezentuję Gorzów, bo mój klub jest z Gorzowa, więc yy, ja zawsze mówiłem, że yy, boksuję dla Gorzowa yy, i nic się nie zmienia, także, także na dzień dzisiejszy nigdzie się nie przeprowadzam, ułożyłem sobie tak wszystkie sprawy właśnie, że nie muszę się przeprowadzać, że jest wszystko dobrze. No i nadal boksuję dla Gorzowa, prawda? piętnaście lat.
No to już trochę, bo chyba zaczynałeś od kajtka jakiegoś malutkiego.
No to już, to już, no najdłużej z Gorzowa. Tak, dziewięć dziesięć lat miałem, jak zaczynałem. No i trochę, trochę te lata już minęły. Też się niedawno trener mi pokazał zdjęcia, jak wyglądałem. Właśnie mówię, kurde, trzydzieści pięć kilo ważyłem. Mówię, ja pierdzielę, jak to było. Wtedy w formie zabawy się uczyliśmy, teraz już zabawy nie ma, w łeb się dostaje.
No wiesz, no jeżeli postawia, postawiłeś, że jest to twój cel w życiu, może w końcu gdzieś tam uderzysz w zawodowstwo, czy...
No, mi się do tego nie spieszy. Ja to też nie jestem taki...
No,
Ja to jestem bardziej taki, że...
Ja nie robię, ja mam kilka planów na życie. To nie jest tak, że boks też jest moim jedynym wyjściem, prawda? Ja kocham to, lubię to robić, cieszę się, że mogę przekazać swoją wiedzę innym, lubię ciężko pracować na, na treningu, lubię mieć jakiś plan, który właśnie trener ułoży, który jest wszystko dopięte od jednego do drugiego, wiem, co mam robić, to jest super. Ale to nie jest jedyne moje, moje wyjście tak jakby na życie, nie? Bo działam również w social mediach.
E,
Teraz kilka takich planów nowych mam, których, których są dopiero w trakcie, więc nie będę zdradzał, ale yy, mam kilka takich rzeczy, które chciałbym zrealizować na pewno. W boks jest yy, jedną z głównych rzeczy, ale nie daj Boże, jak dostanę jakiś uraz, yy, coś się nie powiedzie w życiu, no to muszę mieć, prawda, plan A, plan B, plan C.
plan B.
Uważam, że każdy sportowiec, nieważne co by wykonywał, powinien mieć jakąś alternatywę. Tego mnie zawsze ciocia uczyła i chyba zaszczepiła mi to.
No i przy tym zostaniesz. Wracając teraz tak do takiego sportu zawodowego. Czasami wspierasz innych z-, zawodników z innych dyscyplin w przygotowaniach do walk w formule M M A.
Zgadza się.
Różne gale, bo to Fame M M A, gdzieś tam jakieś mniejsze, większe, ale za każdym razem wspomagasz. Powiedz mi, a czy ty nie dostałeś takiej propozycji jako osoba z boksu, żeby pójść w M M A na przykład, żeby się przygotować?
Do M M A. Co chwilę dostaję. Co chwilę mnóstwo do mnie znajomych, znajomych trenerów, czy znajomych tam, którzy są bardzo dobrymi zawodnikami w Poznaniu, w Szczecinie, czy nawet w Gorzowie mamy świetnych zawodników M M A. Nieraz tam mnie zapraszają, czy coś, tylko wiesz co, ja byłem nawet, zrobiłem sobie um, jeden trening e, z moim kolegą. Właśnie chciałem, żeby to był kolega i to dobry zawodnik, bo chciałem pójść na taki pierwszy trening i zrobić sobie taki sparring od razu w M M A. Mówię, nie, nie uczymy się nic, chcę zobaczyć, jak to jest, jak mój organizm będzie reagował.
Mhm.
No i to jest całkowicie co innego, to jest tam, tam jest mnóstwo nowych rzeczy, które trzeba naprawdę długo, długo, długo załapać poprzez technikę na treningu, więc wiem o tym, że to nie jest takie proste i mi się wydaje, że na dzień dzisiejszy, gdzie ja chcę jeszcze dalej boksować, e, chcę być czynnym zawodnikiem i osiągać wiele, e, na dzień dzisiejszy chyba nie będę sobie po prostu, wiesz, tam jest inna pozycja całkowicie, nie? Nie chcę sobie tego wszystkiego mieszać, bo kurde, potem przyjdę na trening boksu i będę miał w pozycji całkowicie innej, nogi mi się rozkraczą i trener będzie krzyczał, nie?
No,
Także myślę, to jest bardzo fajne, nie? Bo to jest super nowa zajawka. Ja lubię nowe rzeczy, lubię się uczyć nowe rzeczy, ale myślę, że to nie jest ten moment, w którym powinienem mm, zajmować się czymś innym, gdzie chcę osiągnąć coś w boksie, prawda?
mhm.
Także myślę, że, że, że to jeszcze nie jest ten czas, ale w przyszłości może dla, dla własnej frajdy, dla takiego własnego mm, dla własnego formu trening-, formy treningu nawet, nie? To z przyjemnością. Mam super kolegów, którzy są świetni. Jak ich poproszę, to nie będzie problemu, żeby chodzili ze mną na treningi.
Żeby cię przygotowali, w razie W jak się zdarzy.
Dokładnie.
Dobra, Kamil, dzięki.
W razie W jak Fame M M A zadzwoni. <laughs>
No to wiesz, no to życzę powodzenia, nawet wiesz, czy to Fame M M A, czy nie, i, czy inne jakieś dziwne.
Nie, żartuję. Nie, wiesz co, mam ogromny szacunek do tych ludzi, którzy trenują M M A, e, dlatego na pewno się tam nigdzie nie pcham, bo Bo zdaję sobie sprawę, jak ciężko się trzeba przygotowywać do walki, a ja mm, musiałbym...
Bo jesteś też te-, częścią tych przygotowań.
Dokładnie, wiesz, ja, ja, ja sam, ja sam jak prowadzę czasami, czy ja nie prowadzę stricte pod walkę, bo dokładnie stójkowo tylko, tak, stójkowo i e, technicznie, e, technicznie można w ten sposób powiedzieć, nie wydolnościowo, tylko technicznie wpajam im technikę, podstawy boksu e, i rozmawiam z nimi i czasami widzę, jak oni ciężko trenują na swoich treningach, więc e, tak jak mówię, e, jest wiele federacji, wiele jakichś tam organizacji, e, co nie ma w ogóle wspólnego z M M A i jedyne nazwę mają M M A.
Yy, u kilku zawodników tam, ale przygotowujesz daną technikę, tak. Tak.
A, a z drugiej strony tylko się cieszyć, że jeżeli e, te federacje, te organizacje e, powodują, że ta osoba zaczyna trenować, no to też coś pięknego, prawda?
No to jest najważniejszy efekt tego, że jednak ludzie zaczynają i,
Dokładnie, że nie siedzi, nie siedzi na imprezie i nie chleje, tylko po prostu idzie i, i trenuje, nie?
i, i trenuje.
No.
Dobra, Kamilu, dzięki Ci bardzo dzisiaj.
Super. Dzięki wielkie.
Widzicie, jednak można walczyć, nawet gdzie się wstrzyma trochę karierę, ale dalej się jest zawodnikiem.
Na szczęście nie wstrzymałem kariery, ja cały czas pracowałem, ale musiałem sobie odpocząć od tego, bo musiałem no, poukładać swoje życie prywatne, prawda?
Znaczy, no przy... Z, z, no, z, do, dokładnie.
Ciężko jest, jak ja co chwilę startuję na zawodach, stres dochodzi, przygotowania, kilogramy wchodzą w dół, a dodatkowo muszę jeszcze tam kilka spraw załatwić swoich prywatnych, więc wolałem sobie odpocząć od tego psychicznie. Fizycznie nie odpocząłem praktycznie, bo cały czas, ja nawet jak nie jestem na sali, to jestem na siłowni, więc jestem cały czas aktywny, ale no mentalnie sobie odpocząłem, z czego się bardzo cieszę i przyszły rok, mam nadzieję, będzie owocny.
Ale no, jesteś, no, jesteś przygotowany cały czas. Dobra.
Super.
Jeszcze raz dzięki, Kamilu.
Pozdrawiam.
Pozdrowienia z hali B K S Gorz-, Orkan Gorzów na nowym ringu.
Orkan Gorzów. Ringu.
I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Gdzieś tutaj się pokaże subskrypcja. W czasie odcinku też będzie tam można kilka razy wcisnąć subskrybuj. Na następne odcinki zapraszamy. A dzisiaj już dziękujemy za spotkanie. Do zobaczenia na kolejnych spotkaniach na Prawdzie Sportu.
Siemanko.
Siemanko.